Czołem, kłaniam się na moim kanale po raz kolejny. Tak jak mówiłem w zeszłym tygodniu, zaczniemy od podsumowań e, sejmów, więc podsumujmy to, co działo się w zeszłym tygodniu właśnie, e, właśnie w naszym e, budynku przy Wiejskiej. E, Posiedzenie Sejmu dwudniowe, nie za długie. Wydawałoby się na początku, że będzie nawet nudne, ale z czasem zaczęło nabierać rumieńców. A co się wydarzyło? Między innymi to, że takie osoby jak prezes Glapiński dalej są na swoich urzędach. Został wybrany na kolejną kadencję. Nie obyło się to oczywiście bez atmosfery skandalu, nie obyło się to oczywiście bez dealów politycznych między PiS-em a Solidarną Polską, bo przy okazji wybraliśmy nowych członków Krajowej Rady Sądownictwa, a na tym wybitnie zależało najprawdopodobniej Zbigniewowi Ziobro. I ci nowi członkowie K R S zostali najpierw przegłosowani, a potem odbyło się właśnie głosowanie nad prezesem Glapińskim. I po raz kolejny mamy człowieka, który zarobił już sobie ksywę drukarz na stanowisku prezesa Narodowego Banku Polskiego. Z czym to się wiąże? Ano z tym, że ta polityka pewnie się nie zmieni. Czyli nadal będziemy mieli tam człowieka, który drukuje pieniądze, który mówi, że podnoszenie stóp procentowych w momencie, w którym inflacja zaczyna przyspieszać, to szkolne błędy, który groził deflacją, a okazuje się, że inflacja wystrzeliła w kosmos, który nie nadaje się na ten urząd, nie powinien występować też publicznie i przedstawiać tych stanowisk. No takie jest zdanie Konfederacji. Niestety ta większość sejmowa go wybrała i będziemy dalej użerać się z tym, co jest. No, Konfederacja w tej sytuacji ma parę rozwiązań, parę propozycji, którymi można by zniwelować te skutki inflacji. Natomiast no, stanowisko prezesa N B P, który drukuje pieniądze, no jest tutaj też kluczowe w tej kwestii. No i boję się, że skończymy jak niektóre państwa, które również dodrukowywały pieniądze. No, biorąc pod uwagę to, co ostatnio też e, przedstawiła e, minister pracy i polityki społecznej, e, pani Marlena Maląg, że czternasta emerytura to jest ich odpowiedź na inflację. No to ja współczuję. Będziemy kasę wozić w, wozić w taczkach, e, a na kontach będzie coraz więcej zer, ale to wcale więcej nie kupicie.
Zapewniam Państwa, że gdyby Zarząd Narodowego Banku Polskiego i Rada Polityki Pieniężnej zarządzały światem, byśmy żyli w o wiele lepszym świecie.
Ekolewica oskarża rolników o zatruwanie planety. Fakty są takie, że to jest grupa aktywistów, która znalazła sobie nowego ludowego wroga właśnie w postaci rolników. Dlaczego? No bo z nim łatwo, z nimi rolnikami łatwo walczyć. No przecież to jest rozproszone.
rozproszona grupa społeczna, wielu rolników działa samodzielnie, te interesy bywają czasem sprzeczne w, w branżach, no jest też konkurencja, więc łatwo w takich ludzi cisnąć, którzy nie będą aż tak zjednoczeni. No prawda jest taka, że rolnicy co do zasady nie mogą być zbyt antyekolo- antyekologiczni, ponieważ to ziemia daje im żywność, te plony swoje, które potem muszą sprzedać, więc będą o tę ziemię siłą rzeczy dbać. Ciekawostkę Państwu przytoczę. Wyciąg z, z oceny Krajowego Planu Strategicznego według Komisji Europejskiej. Komisja zauważa ograniczenie emisji gazów cieplarnianych, no super, Polska, brawo, z rolnictwa, na że, że to ma najwyższy priorytet i z zadowoleniem przyjmuje wagę przywiązaną do tego celu. Jednak plan prawie nie dotyczył torfowisk i zwierząt gospodarskich, dwóch znaczących źródeł gazów cieplarnianych. Uwaga. Skupię się zwłaszcza na tym drugim aspekcie. W analizie SWOT i ocenie potrzeb uznano rolę inwentarza żywego jako źródła emisji innych niż dwutlenek węgla, które w Polsce przekraczają średnią Unii. Polska powinna wprowadzić interwencje mające na celu ograniczenie fermentacji jelitowej, w szczególności w świetle celów zwiększenia pogłowia zwierząt. No i ja to rozumiem tak, że z jednej strony powinniśmy myśleć nad tym, jak zmienić paszę dla zwierząt, jak, jaką paszę tutaj podawać, by ta fermentacja jelitowa była niższa. No tak, no to jakoś tam jednak wpływa na, wpływa na, na, na ilość gazów cieplarnianych, ale to nie obędzie się, realne zmniejszenie ilości tych gazów nie obędzie się bez realnego zmniejszenia pogłowia bydła na przykład. Czy, czy no to się po prostu nie wydarzy. Więc możemy właśnie kombinować, ale trzeba sobie też przytoczyć inne analizy, jaki, jakie tutaj są dotyczące Europejskiego Zielonego Ładu. Służba naukowa Komisji Europejskiej raportuje, że cele redukcyjne doprowadzą do znacznego zmniejszenia pogłowia i trzody, i drobiu, i bydła. W rezultacie będzie około czternaście do szesnastu procent mniej mięsa na rynku, a podaż mleka spadnie około dziesięć procent. Przy jednoczesnym wzroście cen produktów, bo ich produkcja po prostu obiektywnie będzie droższa. E, więc koniec końców skończy się tak, że każdego z nas będzie stać na mięso raz w tygodniu, może dwa, jak ktoś będzie e, bogatszy i ktoś by powiedział, no przecież nie trzeba jeść tyle mięsa. No nie trzeba. Ale pamiętajmy o tym, że większa podaż tutaj żywności, większa podaż produktów mięsnych na przykład, no to też większe bezpieczeństwo żywnościowe naszej części świata. Miejmy to na uwadze, nie zapominajmy o tym, bo to jest strategiczne. Bezpieczeństwo żywnościowe, bezpieczeństwo energetyczne, militarne, polityczne, bezpieczeństwo też tutaj ekologiczne, no to są rzeczy, na których trzeba się skupiać. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że żeby zapewnić każdy rodzaj tego bezpieczeństwa, nie można wylewać dziecka z kąpielą i też nie można w tym wypadku skupiać się tylko na jednym z tych obszarów. Ja mam wrażenie, że Unia po prostu nie widzi problemu i, i uważa, że no droższe, droższa żywność to przecież to nic się nie, nie zmieni w tym wypadku. W przypadku Europejczyków też będzie w porządku. No, dochodzimy do kolejnego aspektu. No tak, jeśli ludzie będą więcej wydawać na żywność, mniej będą wydawać na przykład na kulturę, mniej będą wydawać na e, swój własny rozwój, e, częściej będą musieli skupić się tylko na tych podstawowych potrzebach, e, więc będą łatwiejsi też do, e, do manipulacji, ponieważ po prostu mniej będą się interesować innymi aspektami swojego e, życia. Będą mniej, mniej problemowi na przykład dla unionistów. E, I to jest rzecz, którą gdzieś tam z tyłu głowy sobie mam, o której myślę, że to może być jeden z efektów ubocznych na przykład takich głupkowatych projektów jak Europejski ZielonyŁad. I to byłoby mniej więcej, mniej więcej tyle, jeśli chodzi o ten aspekt, ten obszar rolniczy. Wiemy, że on na nas po prostu wpłynie. Wiecie Państwo, będziemy mieli nowe święto narodowe. Otóż dwudziestego czerwca będziemy już pierwszy raz obchodzić Narodowy Dzień Pamięci Powstań Śląskich. Super, super. Ja się cieszę, że taki dzień powstaje, tylko mam pewną obiekcję. Uważam, że powinien być drugiego maja. I nie tylko ja tak uważam, ponieważ jeszcze, jeszcze przed tym posiedzeniem zgłosili się do mnie działacze Konfederacji ze Śląska. Słuchaj Michał, no bo jest taka sprawa, tutaj będzie taka ustawa, fajna ona jest, prezydent zgłosił taką ustawę. Tylko wiesz, bo my już od kilku albo kilkunastu lat obchodzimy te PowstaniaŚląskie i czcimy tych bohaterów, którzy tam walczyli i zdobywali ten Śląsk dla Polski drugiego maja, czyli w dzień wybuchu trzeciego Powstania Śląskiego. I robią to i na Górze Świętej Anny, i w Katowicach jest Marsz Powstańców Śląskich, robią to samorządowcy i to już trwa. Takie społeczne obchody, chociaż takiego dnia nigdy nie było w kalendarzu formalnie, już od wielu lat trwają. I teraz ktoś nagle wymyślił dwudziestego czerwca. No dwudziestego czerwca to jest dzień, kiedy generał broni Stanisław Szeptycki wszedł do na Śląsk z Wojskiem Polskim w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim. No i to też jest oczywiście ważna data, ale złośliwi mówią, że PiS po prostu zdecydował, że ten dzień będzie właśnie dwudziestego czerwca, ten, ten Narodowy Dzień Powstań Śląskich. Dlatego między innymi, że po prostu nie ogarnęli i nie zdążyli uchwalić czegoś takiego na drugiego maja. Więc wymyślili, że dwudziestego czerwca w takim razie, by stulecie Powstań Śląskich jakoś uczcić. No, można to powiązać z tym, jak kiepsko wyszło im uczczenie na przykład stulecia niepodległości, że próbowali ukraść Marsz Niepodległości, że miał powstać pomnik Bitwy Warszawskiej. Nie ma. Ciekawe, czy kiedyś powstanie. Za to spółka, która zajmuje się Pałacem Saskim i Pałacem Brühla, już sobie działa w najlepsze, a kupa pieniędzy na to pójdzie. Zobaczymy, czy, czy coś z tego wyjdzie, czy po prostu spółeczka podziała, ktoś zarobi i zamkną spółkę i stwierdzą, no dobra, to, to wiecie co, pomyliliśmy się, jednak nie będziemy tego teraz budować. Nie chciałbym, żeby się tak skończyło, ale biorąc pod uwagę tę władzę i ich umiejętności trwonienia pieniędzy, wszystko przed nami. Mieliśmy także w Sejmie ustawę dotyczącą podatku od towarów i usług, czyli inaczej zwanego V A T. Otóż ustawa dotyczyła tego, że państwa Unii Europejskiej, które będą kupować na przykład sprzęt wojskowy, czy tutaj na rzecz obronności, nie będą musiały odprowadzać podatku V A T od takich zakupów, czy inne podmioty, które będą też takie, takich zakupów dokonywać. No i jakby ktoś powiedział, no będą mogli kupić trochę taniej. No z jednej strony tak, tylko dzisiaj takie zapisy dotyczą NATO. NATO jest sojuszem wojskowym i w sojuszu wojskowym, gdzie sprzęt wojskowy, obronny jest potrzebny, jest to jak najbardziej zrozumiałe. UniaEuropejska nie jest sojuszem wojskowym, jest dzisiaj parapaństwem, co prawda, ale nie, nie powinniśmy jej co do zasady dawać nowych uprawnień, nowych ułatwień, nowych przywilejów dla członków Unii Europejskiej decyzją z Brukseli, ponieważ, ponieważ no to jest kolejny taki kamyczek do ogródka, kolejna cegiełka do tego, by taki koncept, jaki już wiele razy padał z ust eurokratów, w końcu się ziścił, czyli europejska armia. Ja myślę, że każdy normalny patriota, każdy normalny człowiek, któremu zależy na istnieniu państwa polskiego, powinien sprzeciwiać się takim pomysłom, by w, tej, w tym obszarze bezpieczeństwa, w obszarze obronności zwiększać uprawnienia Unii Europejskiej i też możliwości, jakie, jakie tutaj są. No bo dzisiaj takiej europejskiej armii nie ma. Mamy dzisiaj pewien dokument, wspólną politykę bezpieczeństwa i obrony. Ona ma dość ogólne założenia dotyczące, dotyczące tej obronności. I ja myślę, że to jest maks, co powinno w tej kwestii się wydarzyć.
Ponieważ kiedy dojdziemy do momentu, że taką metodą salami będzie się dokładać kolejne, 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 kolejne uprawnienia, to obudzimy się w momencie, w którym powstanie faktycznie taka europejska armia i jej główni decydenci będą w Berlinie, w Paryżu, w Brukseli i nie mówię tu o siedzibie NATO, tylko o siedzibie Komisji Europejskiej na przykład. I to tam będą podejmowane decyzje o tym, jakie ta armia ma wy- wykonać ruchy. I nie mamy żadnej gwarancji, że ona nie będzie na przykład służyła do pacyfikacji tych buntujących się państw. To jest potencjalny scenariusz, nie wiem na ile w tym momencie prawdopodobny, ale scenariusz, do którego absolutnie nie można dopuścić. I bądźmy po prostu też ludźmi z wyobraźnią i myślmy o tym, jakie konsekwencje mogą przynosić konkretne decyzje unionistów. W Sejmie wylądowała też po raz kolejny ustawa o pomocy obywatelom Ukrainy. No i ostatnio Jarosław Kaczyński stwierdził, że Polska przyjmie właściwie każdą liczbę uchodźców, że nie będziemy zabiegać o jakieś dodatkowe finansowanie z programów unijnych, z programów tutaj od innych, bogatszych od nas też państw, no bo w końcu sami jesteśmy trzy razy bogatsi niż Ukraińcy. Morawiecki, premier nasz szanowny, stwierdził, że no tutaj po prostu będzie trzeba położyć kilkadziesiąt miliardów złotych rocznie na, na tę pomoc dla Ukraińców. Ciekawostka też, prezes P S L-u Władysław Kosiniak-Kamysz postawił tezę, by stworzyć jedną wspólną, jedno wspólne państwo, jakąś taką Unię Polsko-Ukraińską. Przytaknęły temu Platforma czy, czy cały Centrolew. No i szanowni Państwo, to jest, mam wrażenie, jakieś kompletne odklejenie od rzeczywistości, od tego, co dzieje się dzisiaj na przykład w polskich domach. Bo mam wrażenie, że rządzący nie widzą kosztów, jakie dzisiaj ponosi pols- polski naród. Nie widzą kosztów tego, ile już pieniędzy zostało przeznaczonych, ile sił, środków zostało już przeznaczonych też na tę pomoc, a jak jednocześnie portfele Polaków się e, są coraz bardziej puste ze względu na inflację, ze względu na drożyznę e, ogólną, bo, bo, bo produkty bardzo przecież poszły w górę, zwłaszcza na przykład spożywka około dwunastu procent. No i rząd teraz będzie dodrukowywać sobie kolejną kasę na to, by, by wspierać obywateli Ukrainy. I jakby rozróżnijmy dwie rzeczy. Rozróżnijmy to, że w naszym polskim interesie jest, by Ukraina no, przynajmniej tej wojny nie przegrała z kretesem, by to Rosja docelowo tę wojnę przegrała lub yy, wybiła sobie jak najwięcej zębów na Ukrainie. No to się wiąże z tym, że będziemy naturalnie wspomagać tutaj te wysiłki pomocą humanitarną, pomocą w sprzęt obron, do, do obrony, no częściowo pewnie też w jakieś pieniądze. Natomiast nie oznacza to, że mamy stworzyć warunki, w których pewna część obywateli innego państwa po prostu będzie miała bardzo cieplarniane, lepsze niż gospodarze warunki do tego, by, by się tutaj osiedlić też w przyszłości. A do tego, trzeba sobie to powiedzieć wprost, będą moim zdaniem e, sprowadzać się te wszystkie pakiety socjalne, które PiS po prostu przygotował. E, Nie przesądzam, że na, tak będzie na sto procent. Ja rozumiem problem, ja rozumiem tragedię, ja rozumiem te wszystkie rzeczy, stąd uważam, że trzeba pomagać humanitarnie, trzeba y, pomagać teraz, y, teraz y, i na miejscu, i tu w Polsce y, tym, którzy do Polski już przyjechali i są. Natomiast no, nie dokładać kolejnych, kolejnych tutaj cegiełek, tak, do, do tego projektu, pozwolić, na, pozwolić ewentualnie na jakąś formę też właśnie i zatrudnień, i pomóc naturalnie też, naturalnie też socjalnie, ale przygotowywanie tych pakietów, które, które, które przygotował PiS, to będą dziesiątki miliardów złotych. No i Polaków się nikt nie zapytał, czy nas w ogóle na to stać. E, tak jak wspomniałem na początku, Jarosław Kaczyński stwierdził, że nie będzie się prosił o kasę gdzie indziej, e, ale pakiety socjalne przygotowuje. No, szalone. E, nie mamy, ale damy, bo, bo tak, bo, bo tak uważamy, że tak jest fajnie. E, bez sensu, e, bez przemyślenia, nieracjonalne, e, niepoliczone też swoją drogą, no bo jak dobrze kojarzę, to tutaj w rządowych, w rządowych założeniach na przykład o pięćset plus miało się ubiegać bodaj trzysta tysięcy osób, a koniec końców tych wniosków jest złożonych około siedemset tysięcy, więc widzimy, że ten przeskok jest znacznie większy. I, i pamiętajmy o tym, że po prostu przy każdych takich działaniach, że nas jako Polski może na to nie być stać. I jeśli już jesteśmy tym krajem frontowym, jeśli chodzi o NATO, jeśli jesteśmy tym krajem, który też właśnie jest krajem najbezpieczniejszym, najbliższym dla, dla uchodźców, no to jesteśmy moim zdaniem nieco przy ścianie też finansowej, że no jeśli chcemy utrzymać, państwo polskie miałoby utrzymać te wszystkie pakiety socjalne, no to Łaźmy po świecie, chodźmy do ambasad, chodźmy do, do, do Brukseli i mówmy, dajcie na to pieniądze. Po prostu dajcie pieniądze. No, to, to nie jest prośba, to jest nam potrzebne, skoro nie ma być kryzysu humanitarnego. I tak to powinno wyglądać. No, Turcja dostała kupę pieniędzy za utrzymanie uchodźców u siebie. A Polska co? Polska nie. Więc no, czytałem tam, że gdzieś dwieście czterdzieści osiem milionów euro ma pójść na pięć państw, więc dostaniemy jakieś grosze, jałmużnę, która niewiele tutaj załatwi. Trzeba iść i upomnieć się o swoje. No i to powinni robić pisowcy, bo dzisiaj rządzą. Ale co? Ale nie robią tego i pewnie nie będą tego robić, no bo skoro ich szef powiedział, że my się prosić nie będziemy, no to, no to co? Jeszcze ostatnia rzecz, myślę, że równie istotna, albo może nawet najbardziej istotna w porównaniu z tym, co, o czym mówiłem szybciej, czyli wycofanie, wyrwanie się rakiem z, ze zmian wprowadzonych w ramach Polskiego Ładu przez pisowców. No wariackie pomysły, które były, jak ta składka zdrowotna słynna, jak nowe progresje podatkowe, no to są rzeczy, które spowodowały, że bardzo duża część podatników po prostu płaci znacznie więcej. Parę rzeczy zostaje, tak jak wyższa kwota wolna od podatku, no to akurat uważam, że jest to plus.
W dwa tysiące siedemnastym roku PiS ogłosił strategię na rzecz odpowiedzialnego rozwoju. No, miała zakładać właśnie więcej wiedzy, więcej technologii w gospodarce. Miały powstawać takie programy jak samochód elektryczny, jak projekt Batory. Miało być też prawo, miało stać się bardziej przejrzyste na przykład dla przedsiębiorców. No ale wiemy, że w międzyczasie wprowadzili koło pięćdziesięciu nowych jakichś opłat, danin, podatków, akcyz. Wiemy, że projekt Batory leży i kwiczy, wiemy, że samochodu elektrycznego Izera dalej nie ma, więc krótko mówiąc propaganda, propaganda, propaganda.
Więc dwudziestego marca dwudziestego pierwszego roku już przedstawiono, że powstanie taki program, który, który, który zawierał dziesięć obszarów tematycznych o nazwie NowyŁad. Swoją drogą nazywał się tak jak portal, który już istnieje od jakiegoś czasu, który również polecam i też jest na YouTubie, n lat kropka p l, NowyŁad właśnie, więc zastanawialiśmy się, czy próbują nam gdzieś tę nazwę tam podwędzić. No, koniec końców zmienili ją na PolskiŁad, bo piętnastego maja dwudziestego pierwszego dowiedzieliśmy się, co w tym Polskim Ładzie ma być, albo przynajmniej zobaczyliśmy, jakie realnie mają być założenia. Właśnie była prezentacja, światełka, przyszli koalicjanci, nie tylko Jarosław Kaczyński i premier Morawiecki, ale był i Wtedy jeszcze wicepremier Gowin i wicepremier Ziobro, wszyscy tam, wiecie, shake hand, shake hand, po, po, podpisali wspólnie deklarację, że oni teraz będą wprowadzać tutaj PolskiŁad. No, to już, już wtedy zaczęła nam się palić lampka, że to chyba jednak będzie jakiś wałek. No i tak się zaczęło. Dopiero w listopadzie, dwudziestego dziewiątego listopada zeszłego roku, po wielu, wielu tam wewnętrznych przepychankach, łącznie z tym, że premier Gowin wyszedł z rządu, że, że nie chcieli <laughs> uchwalać tych, tych, tych zmian podatkowych, dopiero coś zaczęło się zmieniać. Dopiero wtedy Sejm uchwalił te zmiany podatkowe. No i tak do tego momentu jeszcze nikt do końca nie wiedział, co tam będzie i jak to zadziała. Wiemy też, że rząd już przed świętami dostawał informację o tym, że mm-mm, to nie pyknie, mm-mm, to nie zadziała, że będzie chaos i będą niezadowoleni ludzie i będą ludzie, którzy mniej zarobią i będzie, będzie po prostu kłopot. Więc w styczniu zaczęło to wychodzić. Jak już nowy system podatkowy wszedł, zaczęły wychodzić nowe kwiatki dotyczące tego, co tam się faktycznie wydarzyło. Kto w Excelu coś policzył, ale zapomniał jeszcze porozmawiać z praktykami na przykład. No, to dziewiątego lutego dymisja ministra finansów, jedenastego lutego jeden z wiceministrów też wyleciał z rządu i dalej mieliśmy już równie pochyłą dla Polskiego Ładu, czyli to, co mamy teraz. Próby likwidowania tego bajzlu, który został zrobiony przez premiera Morawieckiego i jego ekipę. No i co? No i, no i teraz już mamy nowy, nowy, nowy ład. E, te, tak trochę, trochę się z tego nabijam, no bo PiS po raz kolejny nie przemyślał czegoś i stworzył prawo. To nie jest pierwsza sytuacja, w której kolanem czy, czy, czy tam łokciem coś jest dopychane, żeby tylko to przepchnąć, no bo w propagandzie będzie się zgadzać, a no już jednak w życiu, czy nawet w tych przysłowiowych słupkach nie do końca się to e, zgadza. E, więc ten blamaż rządu, który, który mamy, no spowodował, że w zasadzie będziemy mieli w tym roku trzy systemy podatkowe. Dlaczego? No, bo zapomniałem o jednej rzeczy, która jeszcze miała miejsce bodaj w lutym. Dowiedzieliśmy się też, że jeśli dla kogoś PolskiŁad będzie niekorzystny, to będzie mógł się rozliczać w ramach poprzedniego systemu.
podatkowego, to też zostało uchwalone. No <laughs> więc mamy trzy systemy podatkowe od lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Polsce. Totalny chaos, totalny bajzel i to jest, to jest coś, co jest koszmarem księgowych pewnie, koszmarem działalności gospodarczych, koszmarem pracowników. No i może tylko doradcy podatkowi będą na tym zyskiwać, ale i podejrzewam, że i oni, ich boli głowa od tego, co się teraz wydarzyło. A to jest problem nie tylko natury właśnie organizacyjnej, ale właśnie też natury finansowej, albo odwrotnie, ponieważ tu te dwie sprawy się zazębiają zawsze. Państwo, które ma niejasny system podatkowy, które ma niejasny i niestabilny system też finansowy, gdzie prawo potrafi się zmieniać niemalże z tygodnia na tydzień, to nie jest państwo dobre do biznesów. To nie jest państwo, które, w którym można robić fajne, innowacyjne projekty i w którym bezpiecznie można prowadzić swój biznes. Więc Polacy będą mieli problem z, z własną działalnością, z, z własnym rozwojem gospodarczym. Ci na przykład zagraniczni inwestorzy, którzy już w Polsce są, też mogą się zastanawiać, czy warto jeszcze w Polsce zostawać. I nowych też może nie przybywać, ponieważ to wszystko zmniejsza atrakcyjność Polski jako kraju dobrego do, do, do biznesu. A na tym nam jednak powinno zależeć. Zasada naturalnie powinna być taka, że, że to Polacy powinni być w Polsce gospodarzami, finansowo też, że to my jako, jako naród, jako też jednostki, które mają swój pewien kapitał, powinniśmy w jak największym stopniu właśnie być właścicielami tutaj majątków, kapitału i tak dalej. Natomiast no, pamiętajmy o tym też, że żyjemy w świecie, w którym ten kapitał przechodzi z rąk do rąk. W świecie, w którym pomimo, że on nie traci swojej narodowości, właściciel nie traci przecież swojej narodowości, to jednak, jednak on krąży. No i to też powoduje, że te ułatwienia pewne, czy stabilność przede wszystkim tego systemu, no powinna, powinna uatrakcyjniać, a nie odrzucać. Ponieważ ciężko będzie zwykłemu też Kowalskiemu czasem, temu takiemu, jak to się właśnie potocznie mówi, trudno będzie się w tym wszystkim odnaleźć i nieraz dla wielu osób może skończyć się to po prostu najazdem skarbówki, zamknięciem, zamknięciem swojego biznesu, no bo gdzieś czegoś nie dopatrzył. No nie tak powinno działać państwo. PiS mówił o tym, Platforma mówiła o tym, że chcieliby przyjaznego państwa. No to jak chcecie tego przyjaznego państwa, to przestańcie tworzyć takie gnioty. Proste.
Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego, co dzisiaj miałem do powiedzenia w naszym podsumowaniu. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało pytajcie w komentarzach, subskrybujcie, udostępniajcie ten materiał także do tych, którzy jeszcze nie znają Konfederacji, albo do tych, którzy jeszcze się do niej nie przekonali, bo będziemy, będziemy starać się tę naszą robotę sejmową wykonywać jak najlepiej. Ja się z tej strony żegnam i mam nadzieję, że zobaczymy się już, już niedługo, bo przynajmniej po kolejnym posiedzeniu Sejmu na pewno będzie takie podsumowanie. Czołem!
Koalicjantów trzeba było zadowolić, by między innymi